Halo, witam. Tydzień sto osiemnasty. Yy, no, pierwszy mój tydzień bez YouTube'a na, na laptopie. Myślałem, że to będzie ekstra super. No i tak się może i zanosiło, ale potem potem nie poszło to po mojej, po mojej myśli, nie? Myślałem, że to więcej pomoże, ale kurde, jestem tak uzależniony, że to jest hit. Po prostu mózg próbuje sobie zaraz znaleźć jakieś zastępcze rzeczy. Ja nawet się zacząłem trzepać, nie wiem, mięśnie mi się zaczynały spinać. Coś musiałem robić, chodzić, no po prostu mną telepało. Naprawdę to nie jest łatwo, uzależnienie to jest kurde gruby temat, gruby temat. No ale nie, nie złamałem tego i normalnie na laptopie przez ten cały tydzień nie oglądałem w ogóle YouTube'a. Chociaż zamiast tego trochę więcej oglądałem rzeczy na telefonie, nie? Niewiele, znaczy może niewiele, no chyba z dwie godziny więcej przez cały tydzień, może dwie i pół niż normalnie. Więc coś za coś, ale no naprawdę fajnie. Z drugiej strony, kurde, późno zacząłem chodzić spać, nie? I się nie wysypiam. No ten tydzień był bardzo słaby. Jeden z najgorszych chyba w ogóle moich tygodni. No z dwudziesta trzecia trzydzieści to była norma. dwudziesta druga, dwudziesta trzecia dwadzieścia, piętnaście jak najbardziej. Kurde, prawie nie polazłem w tym tygodniu spać przed dwudziestą trzecią. Także no nie jestem bardzo niezadowolony. A tak jak już mówiłem wiele razy, sen to jest, jest chyba, kurde, z głównych czynników do, do climbowania, nie? Raz się złamałem. No i właśnie. Za dużo grania w szachy. O co tu chodzi? No po prostu jak mózg nie miał zajęcia, no to wolał sobie grać w szachy i ee, musiał wypełnić sobie pustkę po YouTubie i no i wrzucałem dużo szachów. Bezsensownie. No, z drugiej strony chciałem wbić tam ranking. Jakby może wbił, to już bym nie grał. Eee, no i się zbliżałem do niego, potem przegrywałem, chciałem się odkuć, no i a jedna gra trwa z piętnaście minut, jak nie lepiej i jest co jest, nie? No, także myślałem, że ten tydzień będzie lepszy, no nie był taki dobry. Eee, sześć dziewięć, no można powiedzieć, że był słaby jak na, jak na ten sezon, bo to jest jeden z gorszych wyników. Raz, dwa, trzy, cztery, to jest piąty wynik, nie? A tam wcześniej w sumie mogły być jeszcze gorsze, ale chyba nie były. No, także tak, yy, sześć dziewięćdziesiąt. Nic mądrego, nic ciekawego. A w ogóle w niedzielę miałem iść biegać, też by było może sporo lepsza ocena, ale mm, padał deszcz, nie? Cały dzień padał deszcz i w końcu nie polazłem.
No. No dobra, to by było tyle na tyle. No fajnie, że chociaż trochę więcej szachów zacząłem robić i rozciąganie, nie? Bo ja w ogóle jestem do tyłu z rozciąganiem. Jestem do tyłu. A przecież byłem sporo do przodu. A teraz już jestem do tyłu, bym musiał tam zerknąć. Bo nawet robiłem takie scalenie Excela nie, z całego projektu i tam było napisane, ale to nieważne, może w następnym odcinku pokażę tą tabelkę. No. A w ogóle, żebym nadrobił y, biegania, to kurde chyba bym musiał biegać trzydzieści kilometrów, czyli dwa razy więcej tygodniowo niż mam założone. I wtedy po chyba, yy, po chyba, nie wiem, trzydziestu czy czterdziestu tygodniach dopiero bym nadrobił to. Hicior. Po prostu hicior. No dobra, to by było tyle na tyle i do następnego.